Prezesa Instytutu Pamięci Narodowej. Spotykamy się w miejscu, gdzie odnaleziono groby kilkunastu tysięcy więźniów obozu w Działdowie. W konferencji udział wezmą prezes Instytutu Pamięci Narodowej doktor Karol Nawrocki oraz prokurator Tomasz Jankowski, naczelnik Oddziałowej Komisji Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu, Oddział I P N w Gdańsku. O zabranie głosu uprzejmie proszę prezesa Instytutu Pamięci Narodowej doktora Karola Nawrockiego.
Drodzy Państwo, jesteśmy w Lesie Białuckim, w powiecie działdowskim, w którym dokonano przerażającego nie tyle pochówku, co porzucenia szczątków wielu ofiar. Dokonywano też tutaj zbrodni, choć większość z tych ofiar, jak mniemamy, pochodzi z obozu działdowskiego w zdecydowanej mierze z obozu Soldau. Gdy ten obóz powstawał, drodzy Państwo, w końcówce roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego, to jak wspominał Otto Rasch w protokołach przesłuchań, powstał po to, aby w sposób dyskretny, ale jednak zdecydowany mordować przedstawicieli polskiego ruchu oporu. W obozie działdowskim ginęły ofiary w ramach Intelligenzaktion, a więc niemieckiej, antypolskiej akcji eksterminacyjnej, która miała pozbawić Polskę elit państwowych, dyplomatów, pozbawić życia duchownych. I to takie osoby ginęły w działdowskim obozie. Ale Niemcy, drodzy Państwo, mordowali też tam, choć już nie na taką skalę, jak mordowali w wyniku swojego antypolonizmu Polaków, także przedstawicieli innych narodów. Wśród nich obywateli trzeciej Rzeszy, a więc tych, którymi jako zbrodniarze i niemieccy naziści mieli, choć w sensie podstawowym, w pewnym sensie się opiekować. W obozie działdowskim ginęli także ci, którzy zostali nazwani niewartymi życia na tej ziemi. Obóz w Działdowie był miejscem realizacji także akcji T cztery. Drodzy Państwo, to nie tylko przerażająca zbrodnia na polskim narodzie, zbrodnia oparta o fundament antypolonizmu, ale to także regularna kradzież, o czym świadczą nasze badania archeologiczne. Ludzi, których prochy spoczywają tutaj, mordowano i okradano. Gdy w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim na terenie całej Rzeszy Niemieckiej rozpoczęła się akcja tysiąc pięć, Niemcy postanowili także pozbyć się odpowiedzialności za te zbrodnie, których dokonali. Wiosną roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, od pierwszego Marca w tym miejscu szczątki osób wydobywano, palono, wcześniej polewano benzyną, chrustem, ale też innymi materiałami łatwopalnymi. Palono ich i poddawano mieleniu, aby ta zbrodnia nigdy nie ujrzała światła dziennego, aby nikt nie poniósł odpowiedzialności za zbrodnie niemieckich nazistów. To się, drodzy Państwo, nie udało, bowiem Instytut Pamięci Narodowej, Komisja Ścigania Zbrodni przeciwko Narodowi Polskiemu z pełną determinacją poszukuje ofiar i bohaterów drugiej wojny światowej i nigdy Instytut Pamięci Narodowej nie pozwoli na to, aby choć jedna ofiara została zapomniana. Chciałem serdecznie podziękować panu prokuratorowi Tomaszowi Jankowskiemu za wielką determinację i konsekwencję w przywracaniu prawdy o tym miejscu. Dziękuję także Pomorskiemu Uniwersytetowi Medycznemu, profesorowi Andrzejowi Osowskiemu za to, że także genetycy i archeologowie z tego uniwersytetu doprowadzili do miejsca, w którym jesteśmy dzisiaj. A w tym miejscu, drodzy Państwo, Instytut Pamięci Narodowej odnalazł siedemnaście i pół tony prochów ludzkich szczątków, co znaczy, że w tym miejscu spoczywa około ośmiu tysięcy ludzi zamordowanych przez zbrodniczy niemiecki system nazistowski. Nie pozwolimy na to, aby o tym zapomnieć. Dziękuję bardzo.